Słuchajcie, mamy dobre wieści, zobaczcie na poprzedni odcinek. 31 tysięcy wyświetleń oraz 4600 łapek w górę. Powoli odbijamy się od dna. Gdyby jeszcze tylko tak subskrypcji wpadało więcej, to już byłoby naprawdę git. Ale kto może pomóc w zostawianiu subskrypcji? Tak więc ty możesz pomóc w wbiciu. Jezu. Tak więc ty możesz pomóc we wbiciu 700 tysięcy subskrypcji, zostawiając swoją jedną właśnie tą super najlepszą subskrypcję. No i łapkę w górę też. Spróbujmy dzisiaj dobić do 10 tysięcy, to będzie naprawdę super. A teraz przejdźmy już do memów z grupy Sowa Admirosa. Let's do it! Ale pierwsze co dostajemy, to oczywiście dostajemy fanart. Fanart autorskie, jestem tu nowy, więc jeszcze nie wiem, jakie są tu hasztagi. Masz je w regulaminie, byczku. Sowy Admirosa i sowa. <laughs> Ej, wygląda to spoko, w sensie zobaczcie na tą sowę, jakie ma tutaj oczka. Ja już to nie widziałem przypadkiem? I zapomniałem, ten odcinek miał być w czapce, bo nie ogoliłem głowy. Mem autorski bezpieczny, srebrny. Okej, 189. Chcę, aby Admiros dał podwyżkę Chuckenowi. Siup. Nie. Oh my god. Podwyżkę Chuckenowi jak najbardziej mogę dać, tylko że potrzebujemy więcej pieniędzy, więc musicie zostawiać dużo łapek w górę. Jak będzie 10 tysięcy, no może 10 tysięcy to za mało. Jak będzie 20 tysięcy łapek w górę, to dam Chuckenowi podwyżkę. Możecie to zrobić. Wierzę w was. Na pewno się uda. Albo i nie. Ser, oczywiście zostawiam ci łapkę w górę, bo fajny mem. Podoba mi się i jest fajny i w ogóle. Drugi mem na tej grupie, mam nadzieję, że się przyjmie. 234 reakcje. Całkiem sporo. Zostawmy... A nie, chwila, najpierw go zobaczmy. Typy graczy w Brawl Ball. Gość kręcący bączki przed strzeleniem gola. Gość, któremu naprawdę zależy, ale szybko ginie. <laughs> Gość, który czai się na gracza z piłką. Człowiek lag. El Primo ściągający na siebie wszystkie obrażenia. Osoba, która skupia się tylko na eliminowaniu innych graczy. <laughs> Człowiek AFK. Dobra, całkiem fajny mem, oczywiście serduszko dla ciebie i lecimy z kolejnym memem. Dzisiaj czuję, że będzie dużo memów, takie mam wrażenie. Wcześniej dawno zacząłem rysować na telefonie i narysowałem Admirosa, art autorskie. Całkiem spoko fanarcik, zostawię ci serduszko, bo naprawdę idzie ci dobrze jak na telefon. Nie ma co ukrywać, tutaj na telefonie palcem to nie jest łatwo narysować. Więc jak najbardziej serduszko dla ciebie i lecimy dalej z kolejnymi memami. Mem autorski bezpieczny srebrny, 215 reakcji, dawno mnie nie było na tej grupce, więc wracam. 1. Panik. Mam wiele gadżetów do dropnięcia, więc to będzie jeden z nich. Spokojnie, to będzie na pewno jeden z nich. Leon! Jaki to jest dobry mem. Ej, nawiązujący fajnie do Brawl Stars i mi się podoba, dostałem serduszko. O kurde, co to jest? Art bezpieczny srebrny, 119, jakaś sowa. Ale jak to jest zrobione? Czy to jest jakoś przez kalkę? To jest chyba przekalkowane. Albo nie mam pojęcia, jak to ktoś zrobił, ale wygląda to naprawdę super. Zostawiam ci serduszko, bardzo fajnie. Nie wiem nawet, jaką techniką jest to zrobione, ale naprawdę wygląda to fajnie. Proszę przyjmij, drogi adminku, mam bezpieczny, srebrny, epicki. Kiedy kupujesz skina, kiedy masz lagi, kiedy są leżące cuby na ziemi, kiedy masz 5 w megaboxie, 5 rzeczy w megaboxie to jest najwspanialsza rzecz na świecie.
Właściwie nie, to jest rage, tak? Bo zazwyczaj 5 to jest normalnie, jak dropnie 6, to wtedy jest szansa na legendę. Chyba tak. Mem autorski bezpieczny srebrny. Cześć wszystkim, wróciłem. Nie było mnie, bo nie miałem ochoty ani pomysłu na robienie memów, ale już wracam. Admiros próbuje nagrać przegląd grupy. Tymczasem sąsiad. <laughs> Ej, tak było na ostatnim odcinku. Tak dokładnie było na ostatnim odcinku. Sąsiad po prostu zaczął wiercić podczas kiedy ja sobie nagrywałem memy. Jak najbardziej koks mem, serduszko, bardzo fajne. I zobaczmy, co ludzie piszą. Wróciłeś, przyjacielu XD, tak szczerze to zastanawiam się, gdzie poszedł nasz memiarz. Dzisiejszy przegląd, tak samo jak wiertarka przerywająca streama ze skrapa. Ej, tu ktoś ze streama nawet był, ale numer. To było niedawno na odcinku. Właśnie, a propos streamów, to zapraszam was. Macie tutaj link do mojego Twitcha i już prawdopodobnie... Aż sprawdzę. Tak więc ogólnie to... Co ja miałem powiedzieć? I jutro tak jest. Memy, ja wrzucam te memy w sobotę. W tym momencie, jak oglądacie ten filmik, dokładnie teraz leci livestream z Brawl Stars, gdzie gram sobie z widzami. Tak więc zapraszam serdecznie, wbijajcie link w opisie i mam nadzieję, że sobie będziemy mogli zagrać jakąś giereczkę. No, taki tutaj informacja dla was. A teraz przejdźmy do kolejnego mema. Oto wielkie głosowanie, który boss jest najlepszy i wygra wielką wojnę. Autorskie bezpieczny srebrne epicki. Wow, mityczny, kocham was. Emotki dodane pod kolor. Patrzcie, mamy tutaj Bóg dzbanów Admiros oraz ognisty Bóg jakiś tam. Aż muszę sprawdzić. Mag dzbanów. Maga, ognistego maga z klanu dzbanów. Te nazwy mi się po prostu mylą, ale tutaj była smutna reakcja i reakcja wry. Patrzcie, ten drugi wygrał. Jest dużo, bardzo dużo wry, a drugie miejsce mamy przykro mi. <laughs> Co chłop dał emotki? Przykro mi i wry. Mógł dać chociaż serduszko i jakąś inną. Chcę więcej takich memów versus ktoś versus. Naprawdę, jak przejrzycie moje wszystkie inne memy, to tych postaci było zdecydowanie więcej, więc możecie zrobić takie właśnie memy więcej versusów. Kto wygra? Bo to jest fajne. Ja tutaj dam mi się bardziej, który Bóg mi się bardziej podoba. Powiem tak, chyba bardziej myślę, że ten u góry, niebieski, czyli dam tutaj przykro mi. Dam przykro mi, bo ten mi się jednak bardziej podoba, bo jest nowszy i ma dwa dzbany, więc jest potężny. No, lecimy dalej z kolejnym memem. O, mem z Chuckenem, ale słodko. Mem autorskie chyba <laughs> bezpieczny srebrno. To reakcja Chuckena na surowe odcinki Admirosa. Współczuję ci, Chucken. Chyba nie tylko ja zauważam, że twoją zasługą jest to, że kan Admirosa jeszcze żyje. Bo to ty montujesz odcinki. Mam nadzieję, że inni też to zrozumieją. Zaraz mi się smutno zrobiło, bo tak. Zobaczmy tego mema. Chucken, kiedy dostanie surowy film od Admirosa ze słabych memów. Dzięki, Andrzeju. Tamina. To, że dostał słaby odcinek ze słabych memów, to wasza zasługa, bo robicie słabe memy, tak więc ja tutaj w ogóle nie czuję na sobie winy, więc róbcie lepsze memy, żeby były lepsze i żeby Chucken nie musiał montować ze słabych memów, tylko z najlepszych memów. Zostawmy tutaj serduszko, bo fajny mem nawiązujący do mnie i Chuckena, więc Jest git. Mem autorskie bezpieczny, 120 reakcji. Typy osób na Discordzie Admirosa. Osoby na kanałach głównych. Osoba chcąca bardzo admina. <laughs> Ej, to Skalmarenio chce bardzo admina, tak mi się <laughs> wydaje, on chciał moderatora. Więc pozdrawiam cię oczywiście serdecznie i bez urazy, ale to tak trochę, trochę fany jest, że tak powiem. Tak mi się skojarzyło akurat z tobą, przepraszam, jeżeli się to jakoś uraziłem. Osoby na głównym czacie. Jakiś kolo o 3:00 w nocy. <laughs> Admiros po setnym pingu od randoma. Osoby na memach. Dobra, naprawdę super mem, jak najbardziej, Szymon, dam ci serduszko, bo jesteś kozak memiarzem, jednym z lepszych na tej grupie. Co to jest? Hello wszystkim, jestem nowa na tej grupie, a to mój pierwszy post tutaj. Art autorski, jest to rysunek przedstawiający Nitę z Brawl Stars z pluszakiem Frediego, animatronika adminki. Adminku boski, przyjmij czekanie, nie wycinaj z odcinka, please. Przy okazji pozdrawiam serdecznie wszystkich UW. PS niedługo 50 reakcji, dziękuję wszystkim, którzy zareagowali na mój post. Post dobijamy do 50 reakcji pod tym. 79 reakcji, więc spoko. Mamy tutaj Nitę. I love bears. Nita, dziewczynka, którą adoptowała niedźwiedzica. Ej, całkiem fajnie. Fajnie zrobione. Tutaj trzyma misia. Chociaż to jest Freddy. Teraz dopiero ja przeczytałem to i nie strzaiłem. Przeczytałem to i nie strzaiłem, że to jest Freddy. Ale jak zobaczyłem go i zobaczyłem ten mały kapelusik, to od razu wiedziałem, że to jest Freddy. Dobra, nieważne. Tutaj mamy Nitę i patrzcie, nawet tu jest nawiązanie, ona myśli o Leonie. Tutaj widać Leona. Bardzo fajny arcik, mi się mega podoba. Zostawię ci serduszko, bo bardzo fajny. Bardzo fajny arcik, podoba mi się. Tylko ten dywanik jest taki trochę mech. Okej, wczoraj, o, to już jest wczoraj, to już chyba końcówka prawie, tak mi się wydaje. Autorskie memy, kto zna Anglika, ten wie, o co chodzi, a jak nie, to tłumacz, to mój drugi mem na grupie, mam nadzieję, że się przyjmie, pozdrawiam Chuckena, bezpieczny edit, srebrny, wow, dziękuję za reakcji, motywuje cię do mnie, motywuje cię mnie. Serio? Do robienia kolejnych memów. Dziękuję. It's hair for power. Aha, bo ja tego anime nie oglądałem, czyli je włosy, żeby zyskać moc. Stracił włosy, żeby zyskać moc. Rosną mu włosy, żeby zyskać moc? Zmienia kolor brody dla subów. O nie. Ej, ten mem wygrywa dzisiejszy odcinek. Przysięgam, ten mem wygrywa dzisiejszy odcinek. XD plus 1 byczku za tego mema. XD. Ej, nie no, po prostu to mnie rozwaliło. Zmienia kolor brody, żeby dostać suby. Ja nie mam pytań, po prostu nie mam pytań. Dobra, co Admirosa. Przejdźmy teraz do czegoś innego. Mianowicie 7 użytkowników chce dołączyć do tej grupy. Więc zaakceptujmy tych małych tutaj zadymiarzy, których chcą dołączyć do naszej grupy. I w ogóle, zobaczcie, na grupie mamy prawie 18,5 tysiąca członków. Już niedługo 20 tysięcy członków na grupie. Więc wbijaj link w opisie do grupy, zapraszam serdecznie, każdy może tutaj wejść i wrzucić swojego mema. Wejdźmy do oczekujących postów, czyli tak naprawdę do miejsca, w którym, jakby to powiedzieć, leżą memy i posty, które mogą się na grupie nie znaleźć. Tak więc zobaczmy. Art autorski, oto Leon Lis, mam nadzieję, że się spodoba.
Teraz pytanie, czy chcę to zaakceptować. Średnio mi się podoba, odrzucam ten post. Jestem nowy taki art wyluzowanego admirała. Nie potrafię malować hashtag art. What the hell? Dobra, to będzie głupie, ale zaakceptuję to, bo po prostu bawi mnie moja mina. Witanko, oto mój pierwszy post na tej grupie. Jest to fanart z Admirosem oraz mam nadzieję, że się przyjmie UW art autorskie. Okej, to wygląda dość ciekawie, zobaczmy. Art, G2A, sowa Admirosa. Oczywiście zapraszam na G2A z kodem Admiros 3% zwrotu. Link znajduje się w opisie i czapka G2A tam jest właśnie na tym memie. Jest sowa, sowa Admirosa art, memy, art, memy, sówki. Uwielbiam, jak rysujecie mnie z sowami. To jest po prostu najwspanialsza rzecz na świecie. Ja to po prostu kocham was za takie rzeczy. Jak najbardziej spoko, ja go akceptuję, wlatuję na grupkę i zobaczymy, ile zdobędzie reakcji. O, co my tu mamy? Hej, dawno mnie nie było, w sumie nie miałem motywacji, a tym bardziej nie miałem pomysłu, więc tutaj macie mango, tylko że taką jakby przed poznaniem z dziećmi, owo. Jeśli ktoś napisze, że halo, Mangle to chłopak, to Mangle to obojniak. Poza tym to robot Soul. Jeżeli chcecie, możecie mi dać jakieś pomysły na arty, a jako że Admiros wraca do Brawl Stars, zrobię też propozycję z Brawl Stars UW. Patrzcie. Wróciła! I mamy tutaj Mangle, proszę bardzo, bardzo fajnie wygląda, fajnie narysowane. Ja jeszcze Mangle, że tak powiem, no do końca nie poznałem, ale niedługo odcinki z FNAFa też się pojawią na kanale, więc mam nadzieję, że uda mi się, że tak powiem, FNAFa dwójeczkę w końcu przejść. Tak więc spoko, jak najbardziej dałbym ci jakąś reakcję, ale muszę to najpierw zaakceptować na grupę. Zatwierdź, zatwierdzamy to, pyk. Teraz mogę zrobić tak i mogę to odświeżyć i mogę dać pierwsze serduszko. O, ktoś zrobił Instagrama, ale numer. Bartosz Mularski zrobił ten, dla Chuckena, o 64 reakcje. Przy okazji zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj wam się oczywiście wyświetla, więc wbijajcie, tam jest więcej mnie i polecam serdecznie sobie wbić i obczaić Insta zdjęcia, bo są fajne. No dobra, tak więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam oczywiście podobało. No co ja tutaj gadam za głupoty? Oczywiście, że wam się podobało. Tutaj macie dwa inne filmiki, kliknijcie sobie, bądź też na telefonie dotknijcie i zapraszam was także na kolejne odcinki, które są codziennie. Teraz jest jeden dziennie odcinek montowany, więc polecam sobie obczaić. Zasubskrybujcie także mój kanał, lecimy po 700 tysięcy subskrypcji. No i widzimy się standardowo za tydzień, a może nawet zrobimy przegląd jakiś częściej, typu na przykład Kitku Płaczku. Jeżeli chcecie Kitku Płaczku, to oczywiście, a zrobimy taki numer na koniec. Napiszcie hashtag Kitku, jeżeli chcecie przegląd Kitku Płaczku niedługo. No, tak więc jeżeli będzie dużo hashtag Kitku, to wtedy zrobimy przegląd. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!